Tu mamy pomnik słynnego paprykarzu szczecińskiego, Plac Gryfów, Prawobrzeże. A teraz idziemy zobaczyć pomnik Krzysztofa Jerzyny ze Szczecina, szefa wszystkich szefów. Pomnik Krzysia Jerzyny ze Szczecina, szefa wszystkich szefów. No i tu jest taka strefa relaksu. No są tu jakieś kwestie portowo-stoczniowe. A tu mamy napis Szczecin. Stocznia Szczecińska. I od razu ławeczki z tyłu. Bardzo fajnie wykombinowane. Podoba mi się. No, jesteśmy w sumie na prawobrzeżu, a to jest lewobrzeże Szczecina. Tam w oddali widać zamek Książąt Pomorskich. Tu jakieś osiedle. Tu mamy pomnik słynnego paprykarzu szczecińskiego, Plac Gryfów, Prawobrzeże. A teraz idziemy zobaczyć pomnik Krzysztofa Jerzyny ze Szczecina, szefa wszystkich szefów. Pomnik Krzysia Jerzyny ze Szczecina, szefa wszystkich szefów. No i tu jest taka strefa relaksu. No są tu jakieś kwestie portowo-stoczniowe. A tu mamy napis Szczecin.
Stocznia Szczecińska. I od razu ławeczki z tyłu. Bardzo fajnie wykombinowane. Podoba mi się. No, jesteśmy w sumie na prawobrzeżu, a to jest lewobrzeże Szczecina. Tam w oddali widać zamek Książąt Pomorskich. Tu jakieś osiedle.